Kiedy na zewnątrz jest gorąco, nic nie pobije upału szybciej niż relaks w przyjemnym, chłodnym basenie. Ale baseny publiczne są przepełnione, domowe kosztują tysiące złotych, a baseny nadmuchiwane przebijają się i stają się płaskie. Zachowaj chłód dzięki Starlyf Foldable Pool. To kompaktowy i przenośny basen o twardych ściankach, który można ustawić wszędzie i rozkłada się w kilka sekund. Jest tak prosty, że nawet dzieci mogą to zrobić. Łatwo go schować w szafce, garderobie lub na półce. Umieść basen w swoim ulubionym miejscu, raz, dwa, trzy i rozłoży się jak akordeon. Teraz wystarczy dodać wody, a w ciągu kilku minut będziesz mieć wspaniałą, rodzinną zabawę w ogrodzie. Foldable Pool jest dostępny w standardowym i super rozmiarze, aby zapewnić jeszcze więcej miejsca dla wszelkiego rodzaju zabawy na świeżym powietrzu pod słońcem. Teraz możesz mieć swój własny basen o każdej porze, w każdym miejscu, aby cieszyć się nim z rodziną i przyjaciółmi, niezależnie od tego, czy mieszkasz w środku miasta, na odludziu czy gdzieś pomiędzy. Foldable Pool został zaprojektowany i skonstruowany tak, aby służył ci lata, a gdy zabawa się skończy, po prostu opróżnij go, złóż i schowaj.
To idealny basen, ma idealny rozmiar.
It's the perfect pool. It's the perfect size.
Set it up, fill it up, and I can catch some rays.
Rozstaw go, napełnij i łap promienie słońca.
It's sturdy, it's secure, it holds up, and it's perfect for what we need.
Jest wytrzymały i bezpieczny. Idealnie nadaje się do tego, czego potrzebujemy.
Po prostu go rozłóż, napełnij i gotowe.
You just unfold it, fill it, and you're ready to go.
Dzięki Starlyf Foldable Pool w moim domu chcą być wszyscy moi przyjaciele.
With the Starlyf Foldable Pool, my house is where all of my friends want to be.
Foldable Pool jest zaprojektowany tak, aby przetrwał całe życie. Na zewnątrz jest powłoka z wielowarstwowego włókna FiberMax, która jest solidna wewnątrz i na zewnątrz. Każdy panel ścienny jest podparty rewolucyjnym trójkątnym systemem WallStop, który zapewnia trzystasześćdziesięciostopniowe wsparcie ścianek ze wszystkich stron. Wewnątrz znajduje się profesjonalna, niezwykle trwała, odporna na przebicie wyściółka, która została przetestowana przez dzieci, zatwierdzona przez rodziców i sprawdzona pazurami zwierząt domowych. Foldable Pool zapewnia chłodzący komfort w kilka minut.
Małe nadmuchiwane baseny to fajny pomysł, ale tak łatwo się przebijają i tracą powietrze.
With the little inflatable pools, it's a nice idea, but they puncture so easily or they go flat so quickly. So with the foldable pool, it's sturdy, it's secure, it holds up, it's perfect for what we need.
Foldable Pool jest wytrzymały i bezpieczny. Jest idealny do tego, czego potrzebujemy.
Czy kiedykolwiek myślałeś o jakości wody w publicznym basenie? Wyobraź sobie, że masz swój własny, prywatny basen, kiedykolwiek i gdziekolwiek chcesz, dostępny w dwóch rozmiarach, bez irytujących tłumów, kolejek czekania i zastanawiania się, co jest w wodzie.
Kiedy na zewnątrz jest gorąco, dzieci i ja uwielbiamy chodzić na basen, ale nigdy nie wiesz, jak tłoczno i jak bezpiecznie będzie.
When it's hot outside, the kids and I love to go to the pool, but you never really know how crowded it's going to be and how safe it's going to be for sanitary reasons. In-ground pools and even above ground pools are so expensive.
Zbudowanie basenu w ogrodzie jest bardzo drogie, ale Foldable Pool jest przystępny cenowo i można z niego zawsze korzystać.
With this, it's so affordable, so it's a complete game changer for us.
Wyobraź sobie basen na tarasie, basen w ogromnym ogrodzie lub w ogóle bez ogrodu. A co najlepsze, możesz go złożyć, spakować i zabrać na wakacje.
To proste i wygodne.
Easy, it's convenient.
Mogę go po prostu zanieść do ogrodu, rozstawić, napełnić i złapać trochę słońca.
I can just set it on the back porch, set it up, fill it up, and I can catch some rays.
Dzięki składanemu basenowi Starlyf w moim domu chcą być wszyscy moi przyjaciele.
With the Starlyf Foldable Pool, my house is where all of my friends want to be. It's very convenient and perfect for the summer.
Jest bardzo wygodny i możesz go zabrać wszędzie.
You can take it anywhere. With the Starlyf Foldable Pool, it's gonna be the best summer ever.
Dzięki Starlyf Foldable Pool to będzie najlepsze lato w moim życiu.
Spraw, aby nastolatkowie oderwali się od telefonów i wyszli na zewnątrz, gdzie mogą być fajnymi dzieciakami z fajnym basenem. A dla dziadków składany basen jest fantastyczny. Rozkłada się, gdy wnuki przyjeżdżają w odwiedziny i składa, gdy wyjeżdżają.
The Starlyf pool, it's portable, it's foldable.
Basen Starlyf jest przenośny, składany, nie zajmuje dużo miejsca, ale jest przestronny.
It doesn't take up a lot of room, but gives you a lot of room in it.
Moje dzieci i wnuki go uwielbiają.
My kids and grandkids love it.
Jest o wiele bardziej higieniczny niż chodzenie na basen publiczny, a do tego nie ma tłumów.
It's a lot more sanitary than going to the public pool, and you don't have the crowds either.
This Starlyf foldable pool is absolutely wonderful.
Starlyf Foldable Pool jest absolutnie cudowny.
Our family and friends come over.
Przychodzą do nas rodzina i przyjaciele.
Everyone loves it, the kids especially.
Wszyscy go uwielbiają, szczególnie dzieci.
Kiedy na zewnątrz jest gorąco, nic nie pobije upału szybciej niż relaks w przyjemnym, chłodnym basenie. Ale publiczne baseny są przepełnione. Domowe baseny kosztują tysiące złotych, a nadmuchiwane przebijają się i szybko tracą powietrze. Zachowaj chłód dzięki Starlyf Foldable Pool. To kompaktowy i przenośny basen o twardych ściankach, który zabierzesz wszędzie. Jest tak łatwy w rozłożeniu, że nawet dzieci mogą to zrobić. Łatwo go przechowywać w szafce, garderobie lub na półce. Umieść basen w swoim ulubionym miejscu, a raz, dwa, trzy rozłoży się jak akordeon w mniej niż dziesięć sekund. Teraz wystarczy dodać wody, a w kilka minut będziesz mieć wspaniałą rodzinną zabawę we własnym ogrodzie. Niezależnie od tego, czy chcesz basen na jeden dzień, czy na gorący okres lata, Foldable Pool to świetne rozwiązanie, na które czekałeś. A gdy zabawa się skończy, po prostu opróżnij go, złóż i schowaj. Teraz możesz mieć swój własny basen, kiedykolwiek i gdziekolwiek, aby cieszyć się nim z rodziną i przyjaciółmi lub po prostu odpocząć w samotności, opalając się.
To idealny basen, ma idealny rozmiar.
It's the perfect pool. It's the perfect size.
Set it up, fill it up, and I can catch some rays.
Rozstaw go, napełnij i łap promienie słońca.
It's sturdy, it's secure, it holds up, and it's perfect for what we need.
Jest wytrzymały i bezpieczny. Idealnie nadaje się do tego, czego potrzebujemy. Zbudowanie basenu w ogrodzie jest bardzo drogie, ale Foldable Pool jest przystępny cenowo i można z niego zawsze korzystać.
In-ground pools and even above-ground pools are so expensive. With this, it's so affordable, so it's a complete game changer for us.
Po prostu go rozłóż, napełnij i gotowe.
You just unfold it, fill it, and you're ready to go.
Dzięki Starlyf Foldable Pool w moim domu chcą być wszyscy moi przyjaciele.
With the Starlyf Foldable Pool, my house is where all of my friends want to be.
Foldable Pool jest zaprojektowany i skonstruowany tak, aby służył przez całe życie. Zewnętrzna powłoka to powłoka z wielowarstwowego włókna FiberMax, która jest bardzo solidna wewnątrz i na zewnątrz. Każdy panel ścienny jest podparty rewolucyjnym trójkątnym systemem Wall Stop, który zapewnia trzystasześćdziesięciostopniowe wsparcie ścianek ze wszystkich stron.
Utrzymanie wody, dzieci i zabawy w basenie. Wewnątrz znajduje się profesjonalna, ultratrwała, odporna na przebicie wyściółka. Foldable Pool jest dostępny w standardowym i super rozmiarze, przeznaczonym dla większej liczby przyjaciół, rodziny i lepszej zabawy. Wyobraź sobie basen na tarasie tuż za tylnymi drzwiami, basen w ogrodzie lub bez ogrodu w ogóle. A co najlepsze, możesz go złożyć, spakować i zabrać na wakacje. To najgorętszy przenośny basen na świecie. Sprawdź rozmiar i zamów Starlyf Foldable Pool.